Przewodniczący Rady Powiatu Konińskiego Ryszard Nawrocki zaprasza mieszkańców powiatu na dyżur w każdy poniedziałek tygodnia w godzinach od 14 do 15:30. Przewodniczący przyjmować będzie interesantów w siedzibie starostwa, która mieści się przy Alejach 1 Maja 9 w Koninie w pokoju 268. A z jakimi sprawami można się do niego zgłaszać?
Jeśli obywatel, mieszkaniec zwróci się jakimkolwiek problemem, nawet prywatnym, osobistym, to będę starał się maksymalnie pomóc zgodnie z moimi kompetencjami, ale również jeśli nie są to moje kompetencje, wskazać, kto panu mieszkańcowi pomoże, kto powinien to rozwiązać, kto jest za to odpowiedzialny, ale również będę dążył do tego, żebyśmy się interesowali, jak ta sprawa, jaki ma finał, może w ten sposób, bo ten mieszkaniec powie, no zaraz, ja nie tylko zgłosiłem problem, radny wysłuchał, przewodniczący wysłuchał i na tym się skończyło. Nie. My mamy być wiarygodni w działaniu. My nie możemy powiedzieć, że wszystko załatwimy. Nie. Ale jako radni, reprezentanci naszych mieszkańców powinniśmy wykazywać w każdej sprawie dobrą wolę i wskazywać adresatów, którzy za to są odpowiedzialni.
Natomiast jeżeli ktoś nie może zjawić się osobiście, a także poza wyznaczonymi godzinami przyjęć, możliwy jest również kontakt mailowy na adres ryszard.nawrocki@powiat.konin.pl oraz telefoniczny pod numerami 533 307 200 lub 601 966 971.
Ale również jeśli ktoś pracuje, w tych godzinach nie może się zwolnić, to jeśli zadzwoni do biura rady tutaj czy do mnie, to ja znajdę czas, aby się dostosować do tych godzin, któremu mieszkańcowi te godziny będą odpowiadały.
W celu zapewnienia sprawnej organizacji dyżurów Biuro Rady prosi o wcześniejsze uzgodnienie godziny spotkania. W tym celu należy zadzwonić pod numer telefonu 63 240 32 07.